Ech, czy ja dzisiaj idę na wycieczkę? No tak, dzisiaj idę z klasą, ale mi się kompletnie na to nie chce iść. Ech, jakaś fabryka zabawek, czy jakoś tak. Ech, nie, nie, nigdzie nie idę. Idę spać. Wolę się wyspać, niż iść na jakąś wycieczkę. Czy czasem Lenka dzisiaj nie idzie na wycieczkę? Chyba idzie. Muszę obudzić Michała. Michał, budź się. Co, Nikola, przecież jest tak wcześnie. Lena idzie na wycieczkę. Zapomniałem. No już wstawaj. Zabieram tą kołdrę. Ej, oddaj. No wstawaj. No i zrzucona jest kołdra. O, daleko jest ta kołdra. Okej, złapałem. Muszę to naprawić. Ach, okej. Dobra. Idę po Lenę. W końcu. Ech, Lena, chodź, idziemy do szkoły. W sensie na wycieczkę. Lena! Nie wierzę, że śpisz, to niemożliwe. Mamo, daj mi jeszcze pospać. Nie ma opcji. Ach, no nie. He, no co chcesz, że mnie obudziłaś? Masz wycieczkę szkolną. No jakbym nie wiedziała. No chodź. Ach. Okej, ubieram się. Idę obudzić Anię. Aniu, tato, ja chcę pospać. Nie ma opcji. No już, chodź. Idę. Mamo. O, widzę, że się obudziłaś. Lena, ciebie też obudzili? Tak, mam dziś szkolną wycieczkę i dlatego mnie tak budzili. Och, pobawmy się. O, o. Ej, co tu robi moja lalka? O nie! Emumo, chodź. No chodź tu. Och. A wczoraj cały dzień ją szukałam. Ach, bawimy się? No, okej. O, pójdę po moją kołyskę. Okej. Jest trochę ciężka. Och, ciężkie. Przyniosłam. Okej, możemy się pobawić. O nie, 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 nie. Macie się szykować. Ale mamo, ja jeszcze M nie włożyłam do kołyski. Później włożysz. Na razie się szykuj. O, nie, ja tak nie chcę. Nie.
Mamo! Ech. No chodź już, Ania. No dobra, Lena. Skoro ty idziesz, to ja też. Nie będę gorsza. Ech. Jestem. No wreszcie. Włożymy cię do krzesełka. Hop, no i już. Lena, usiądziesz koło mnie? Okej, tylko przestawię ten wazon. Okej, mamo, co mogę zjeść? Możesz płatki z mlekiem. Okej, pójdę po miskę. Nie wiem, gdzie się podziała miska, ale mamy duży kubek. Okej, wleję sobie mleko. O, mamo, bo w butelce u Ani jest mleko. Mogę wziąć, akurat jest ciepłe. No nie, bo przecież Ania będzie to jeść. Mamo, z wielką chęcią oddam to mleko. A ja zjem pyszną kaszę. No okej. Ech. Proszę. Mniam. I chrupki. No jemy. Muszę szybko się spakować. Okej, bierzemy. Nie no, jestem gotowa, tylko buty. Okej. I drugi. Okej. Mamo, jestem gotowa. Świetnie. Bierzemy z wózka Ani krzesełko. Okej, jak to się odpinało? O, już mam. Jak nosidełko. Wepnij to do naszego auta. Dzieci, zbieramy się. Idę. Poczekaj na mnie, Lena. Jestem już w aucie. Teraz ciebie, Aniu. Okej, zapięta. Weszłam. W sensie wszedłem. Już jestem. Okej, to jedziemy. Jedziemy. Juhu! To wychodzimy. Już myślałam, że nie przyjdziesz. Tak. Ej, co? Czemu twoja mama jest tam jako pani z przedszkola? No bo moja mama tam pracuje. O hej! Jedziemy tak chyba tam razem. Też mi się tak wydaje, Ania. Idziemy. Witamy w fabryce zabawek. Dzień dobry. Pokażemy z Mikołajem i z panem Bałwanem wam największe laski cukrowe w mieście Playmobil. Ale świetnie. Tak, a więc zapraszam. A, oczywiście można kupić sobie jakieś zabawki. Proszę pani, za chwilę, jak wyjdziemy. Pierw dzieci z przedszkola, chodźcie. Gęsiego.
Dobra. Uwaga, Szymon, jesteś? Jestem, proszę pani. Ania? Jestem. I Maciek? Jestem. Okej, wszyscy są. Dzieci z przedszkola, proszę się już tutaj usiąść obok mnie. Chodźcie. Chodźcie tutaj dalej. Maciek, nie leżymy. No dobrze. Ach, teraz dzieci ze szkoły, chodźcie. Okej. Dzieci, proszę słuchać te ze szkół. Jeżeli macie jakiekolwiek rzeczy, czapki, plecaki lub cokolwiek, odkładamy tutaj do szatni. Bo jak widać, wszystkie rzeczy tutaj mamy. Dobrze, dziękuję, że zanieśliście tutaj wszystkie rzeczy. Możecie iść. Dzień dobry, dzieci. Dzień dobry, panie Mikołaju. Słuchajcie, dzisiaj poznacie największe laski cukrowe. Oczywiście niektóre rzeczy będziecie mogli kupić. Tak, chłopczyku? A będzie można kupić te ogromne laski cukrowe? Kuba, no chyba zwariowałeś. Nie, raczej nie. Do kupienia one nie są i tak są po terminie. Co? No niestety, no one były dawno zrobione. Jak widać, tutaj jest wasza szkolna choinka. O tak, tam jest nasza choinka. Klaro, usiądź. No, wszystko wiecie, dlatego będziemy też coś robić. Wyjdziemy oto. Na koniec pójdziemy obejrzeć te ogromne, ogromne laski cukrowe. Ale pójdziemy do stajni. Do stajni? Ty, tam moja siostra może być. A nie, moja siostra jest tutaj. Zapomniałam. Ach, przecież Ania chodziła tam chyba na zajęcia. Do tamtej farmy. Myślę, że tak. No dobrze, dzieci, chodźcie. Pół godziny później. Aniu, najbardziej mi się podobał ten biały koń. Tak, wyglądał jak z bajki. Ach, powiedz mi, jak zrobili tego jednorożca? Nie wiem, Aniu. Halo? Idziemy obejrzeć laski cukrowe. Chodźcie, dzieci, ustawcie się. Proszę pani, możemy być we trójkę? A to dlaczego? No bo Ania nie będzie mieć pary. A, no dobrze.
Chodźmy. O, ale one są duże. Dobra, dzieci, chodźmy. Czy każdy będzie mieć swoją parę? Czy każdy ma swoją parę? Tak. A czy każdy wtedy przed miał jeszcze parę? Bo tak mi się coś wydaje dziwnie. Tak, każdy miał swoją parę. Ale proszę pani, nie teraz, Leno. Jak będziemy w autobusie, to dopiero. To pa, dzieci. Pa. Chcę rozpakować. Tutaj jest rozerwana. Niam, niam, niam. O, o, zjadłem całą laskę cukrową. Ej, Kuba, co ty tam robisz? Zaraz, gdzie ty poszłeś? I gdzie jest jedna laska cukrowa? Proszę pani, bo ta laska cukrowa jest teraz w moim brzuchu. Czy ty ją zjadłeś? Jakby to powiedzieć? Tak. To chyba jakiś żart. Nie. Ale była pyszna. Oj, ja nie mogę. Nawet się nie przyznawaj, chodź tu. Uciekamy. Do widzenia. Gdzie jest moja druga laska cukrowa? Mama! Wsiadajmy. Zapięłam Anię. Tak w ogóle to czemu twoja pani tak biegła? Szkoda gadać. Jeśli wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. To pa!